Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Pet Simulator X i dzisiaj opowiem wam, jak najlepiej zdobywać te osiem jajeczek, osiem Super Lucky Egg. Generalnie zasada jest bardzo prosta, ja sam na początku sobie o tym pomyślałem, ale nie wiedziałem do końca, że tutaj ten goal, który mamy, to jest nasz wspólny, wiecie, że po prostu każdy na to pracuje. Oczywiście najlepiej założyć sobie peciszków ile tylko wlezie, ja tutaj zakładam te, nawet nie musicie mieć jakichś super dobrych, bo tak naprawdę inni ludzie też, zobaczcie, nabijają w tle, co nie? Jak ludzie tutaj biją, to po prostu ten wynik się nabija, no tylko że problem jest taki, że mogą też wszyscy ludzie zacząć awczyć i musicie znaleźć dobry serwer, na którym ludzie sobie zbijają te lucky bloki, no i wtedy, wiecie, opatrzcie, wpada cały czas, ludzie tutaj biją, wy możecie sobie stać awka, wystarczy, że chociaż jeden bloczek zbijecie, jak wbijecie na jakiś serwer, zbijcie jeden bloczek i później możecie tak naprawdę iść awka, puścić sobie autoklikera i tak naprawdę stać i po prostu będą się wam te jajka otwierały. Jest to mega sposób, nie powiem, że nie, tym bardziej, że na publicznych serwerach często ludzie odpalają serwer Super Lucky, więc tutaj też nie macie problemu z tym Super Luckiem, no on jest przeważnie cały czas podbijany, więc tutaj no kwestia takiego właśnie tego otwierania tych ośmiu jajek jest bardzo spoko, ale co tracicie? Uwaga, no wiadomo co tracicie. Tracicie to, że jak będziecie stali awka, no to tak naprawdę będziecie, nie, nie będziecie mieli coinów. Prosta sprawa, nie będziecie mieli coinów, a tutaj to też na pewno bardzo się opłaca otwierać. I te pety to nie jest jako huge Lucky, którego mam na przykład, to jest po prostu jako huge chroma. I jest huge chroma i ten to jest huge mimic i on wygląda właśnie w ten sposób, jak widzicie, różne kolorki mogą wypaść, na terminalu już to sprawdzałem, także to wygląda naprawdę mega. More Lucky Coin to, to polecam wam ulepszać na samym początku, ja w to teraz idę już na maksa i tak, mimo wszystko i tak na publicznym serwerze się opłaca, no tym bardziej, jeżeli nie macie prywatnych, no to wiadomo, wchodzicie sobie na publika, ale szukacie dobrego publika, na którym ludzie nie awczą, albo to wy chcecie właśnie awczyć, ewentualnie chcecie tylko troszkę uderzać tam co jakiś czas, ale żeby ludzie, o, tak jak tutaj ktoś zbija goblinem, patrzcie, jak ciśnie gościu, cały czas nawala. I to, co polecam, to dać sobie właśnie tutaj w settingsach na pet sending na single, ponieważ to im więcej macie petów, to sobie patrzcie, klikacie, po prostu wszędzie wysyłacie, o wiele szybciej uzupełnicie ten cel razem z innymi. Jak chcecie pomagać, to spoko, jak chcecie awczyć, to też można, bo w końcu i tak ktoś to rozbije, tych bloków tyle, ile trzeba i zwłaszcza jak traficie, traficie ten tęczowy blok, wiecie, tęczowy, który ma pięć tysięcy, ja już go trafiłem kilka razy, właśnie z Olą jak siedzieliśmy, więc tutaj no mega to jest, tym bardziej, że jak sobie macie takie, nie wiem, zrobiliśmy też tak, że trzy bloki zostawiliśmy, jak się później wszystkie naraz zbiło, to wiecie, od razu cel się wypełnił tak naprawdę dwa razy prawie, więc to jest grube. I teraz tak, wyobraźcie sobie, że jeszcze na czacie pojawi się Insane Luck, co nie? Raz dwadzieścia pięć, to już w ogóle będzie mega, a wy tak naprawdę możecie sobie awczyć, no i po prostu sobie tak siedzieć. Ewentualnie jest jeszcze taka opcja, żeby sobie robić kręcioły, dać autoklikera i wtedy wam się będzie klikało, co nie? Nie będę tutaj tego dokładnie demonstrował, ale żeby sobie się klikało i wy coś tam będziecie pomagali, mimo że będziecie awka i tak naprawdę z tego co wiem, to, to nie ma problemu, żeby to robić. I albo po prostu idźcie awka, macie dużo jakby wyborów, możecie zrobić co chcecie, ważne, żebyście byli na publicznym serwerze i wtedy bardzo szybko te lucky bloki się nabijają. No zobaczcie to, przed chwilą otwieraliśmy, już mamy siedem tysięcy dwieście, także grajcie razem z innymi.
Nie wiem, czy coin boost od tutaj, coin multiplier, wiecie, od jakby znajomych się nalicza. Prawdopodobnie, że tak powiem, czekajcie, sprawdzę sobie to. Wydaje mi się, że się lekko nalicza, wiecie? Mam jakieś takie wrażenie, że to może na to działać, ale no nie jestem pewien, także wam jeszcze nie powiem. W miarę grania, wiecie, im dłużej będę grał, to będę już wiedział, to wam dopowiem najwyżej w jakimś odcinku, ale wydaje mi się, że chyba to działa. Jakoś to tak wygląda, jakby to działało, nie? Dobra, i mamy, otwieramy kolejne, zobaczcie, i wszystkim się otwierają. To jest naprawdę mega przyjemne. Ja na początku tego nie ogarniałem, że to tak działa, ale rzeczywiście tak to działa. Możecie też sami tutaj otwierać. Zakładam, że tutaj w Lucky Eggu jest większa szansa niż tutaj na tym Super Lucky Eggs. pięć razy większa szansa na huge'a niby, ale coś mi się wydaje, że tu będzie większa, no bo w sumie taka bazowa, nie? Bazowo większa w tym sensie. Ale i tak musicie nabijać coiny, więc moim zdaniem na początku i tak farmcie ile wlezie, nie, nie stójcie awka, po prostu pomagajcie sobie nawzajem, stójcie na, pry-, na, na prywatnym, chciałem powiedzieć, na publicznym serwerze i nawalajcie wszystkie bloki, żeby dostać jak najwięcej, jak widzicie tutaj coinów, bo wtedy po prostu sobie ogarniecie szybko boosty i na końcu, jak już macie wszystkie boosty, no to wtedy w sobie ja będę chyba awczył, wiecie, na publicznych albo na prywatnym i będą moi znajomi mi nabijać, a ja będę awczył, wiecie jak jest, także wykorzystam ich po prostu. <laughs> Nie no, żartuję, ale generalnie, no wiecie, da się, da się, no. Po prostu można to mieszać jak się zechce. Dobra widzowie, teraz jestem na prywatnym serwerze, dali mi znać, że jest ten tęczowy bloczek, więc patrzcie, pięć tysięcy punktów i do tego, patrzcie jak to podbiło, naprawdę. I dwadzieścia trzy miliony coinów, to jest po prostu chore. Tu najwięcej można nabić, także tęczowe bloczki możecie szukać śmiało, w sensie no po prostu traficie na nie, zwłaszcza na prywatnym serwerze, bo macie większe szanse, że nikt wam nie zabierze, bo jak wśród znajomych na przykład nasza trójka teraz jest, no to wiecie, to można sobie siedzieć elegancko i w sumie, w sumie tyle, więc lecimy dalej. Chciałem dać wam o tym znać, bo nie każdy o tym wie, że to się razem nabija te, te cele. No i na pet single na pewno musicie mieć sending, bo nie ma sensu na all, bo wiecie, będą, będą wam latały do pojedynczego, no i tak bez sensu, no to trzeba tutaj nie show boost, tylko mounting Titanic, co ja klikam na singla i wtedy sobie klikacie, po prostu wiecie, szybciej pozbijacie, mega szybciej, jak macie szybkie paluszki, to patrzcie, jeden za drugim leci, to się zbija na jeden tick, także tutaj, no, no może nie na jeden, ale mimo wszystko bardzo szybko, także pyk, pyk i zrobione, elegancko, no i patrzcie jak się cel nabija, ja tutaj chyba najwięcej nabijam aktualnie, jak sobie to odpalam. Serio, tutaj najbardziej, najszybciej mi to idzie. No, powiem wam szczerze, że naprawdę przyjemna sprawa, że to tak wymyślili, że to jest takie wspólne i każdy może to robić. To akurat jest bardzo dobre, że wiecie, na serwerze danym się to nabija. No niestety na publicznym mniej nabijecie coinów, bo ludzie zabierają wam te lucky bloki, więc prywatny, żeby nabić sobie coiny do upgrade'a, no ale mimo wszystko na publicznym, widzicie, da się nawet, da się nawet nafarmić, no nie jest źle, ja daję sobie radę, tutaj normalnie wjeżdżam, no chyba że trafi się tęczowy i ktoś wam zabierze sprzed nosa, to jest chyba najgorsze uczucie, no ale niestety to jest publiczny serwer, więc tutaj każdy może zbić, wiecie jak jest, no tutaj nie ma nic do gadania. Dobra, i w ogóle dostaliśmy już jajka? A ktoś zbił tęczowy. I widzicie, w momencie kiedy ktoś zbije tęczowy, tak nagle, znikąd, nagle wam wpada mega dużo, w sensie wpada, no wpadają wam jajka, bo jeżeli byście wy zbili ten tęczowy, to bardzo dużo się coinów dostaje, już to wiem o tym na pewno.
I mogę potwierdzić, że naprawdę mega dużo coinów jest, także z jednej strony prywatny, jak chcecie te coiny, ja sobie ulepszam już trzeci raz, także jeszcze dwa razy i będziemy mieli naprawdę potężne ulepszenia. Wiem, że jestem do tyłu, tak naprawdę większość osób już ma całe ulepszenie tych coinów. No wiecie, ja generalnie no nie grałem, w sensie bardziej nagrywałem, proszę bardzo, mamy kolejne jajka i czy tym razem? No niestety, zakładam, że szansa i tak jest mała. Mimo że wiecie, mamy te wszystkie razy ileś i w ogóle, to szansa ta bazowa jest mała. Nie wiem jak w tych jajkach, na pewno będę przez noc otwierał, to dam wam znać, jak to poszło. Więc sobie zrobimy odcinek z otwierania dwadzieścia cztery godziny, zobaczymy jak to... jak to pójdzie. A żeby to mieć, no to na razie trzeba po prostu siedzieć i nabijać coiny. Przy okazji można awczyć też sobie co jakiś czas, a jajka i tak wam będą wpadały. Także bardzo spoko sprawa, żeby sobie nabić po prostu, wiecie, te tutaj mm, tigerki. Je sobie przerobić nawet na Dark Matter, jak wam wypadnie shiny. Także jest dużo opcji do roboty. Także widzowie, lećcie, bo naprawdę free to play update totalnie. Naprawdę gracze bez wydawania Robux, jak to się mówi, naprawdę mogą się cieszyć, bo mega tutaj się gra. No po prostu jest to przyjemne i wspólnymi siłami się to nabija i tak naprawdę nie trzeba wydawać Robuxów, także naprawdę przyjemnie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, bo wbijamy sto tysięcy i do usłyszonka, cześć!